Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Szanowni Państwo, drodzy telewidzowie. Holenderski historyk i eseista Joachim Sanchicha tuż przed II wojną światową napisał słynne dzieło Homo Ludens, wskazując w nim na zabawę jako źródło tworzenia wszelkiej kultury. Trudno jednak zgodzić się z wielkim myślicielem, kiedy dzisiaj czytamy fragmenty proroctwa Amosa i przypowieść o bogaczu i Łazarzu. W obu przypadkach zabawa jest celem samym w sobie. Biesiadowanie, wykwintne napoje i potrawy, wyszukane stroje służą jedynie tym, których na to stać. Ich zabawa to spędzanie czasu w sensie pejoratywnym, negatywnym, czyli tracenie go. Nie trudno oprzeć się wrażeniu, że relacja z VIII wieku przed Chrystusem i czasów mu współczesnych jest opowieścią o świecie wokół nas. Jeśli grillowanie staje się sportem narodowym, a przygotowane uroczystości rodzinnych wymagają konieczności wzięcia kredytu, aby uczynić je bardziej wystawnymi, to prorok Amos i nasz Zbawiciel mówią o mentalności wielu z nas. Taki styl życia może niestety pozostawić ludzi na poziomie bawiących się dzieci, utrwalających niestety ich niedojrzałość. Wielu ludzi sądzi, jak ów bogacz z ewangelicznej przypowieści, że doświadczalny kontakt ze światem, w który wchodzą umarli, wpłynąłby w sposób zasadniczy na nasze życie. Gdyby kto z umarłych poszedł do nich, to się nawrócą. Chrystus przestrzega przed tym złudzeniem. Jeśli Mojżesza i proroków nie słuchają, to choćby kto z umarłych powstał, nie uwierzą. Stopień dobroci człowieka zależy od tego, w jakiej mierze miłuje on dobro. Jeśli je kocha, nie potrzebuje żadnych dowodów, by dochować mu wierności. Jeśli zaś nie kocha, wówczas nawet 1000 najbardziej przekonujących argumentów nie skłoni go do czynienia dobra. Bogacz sądzi, że wiara i uczciwość życia oparte są na przekonywających dowodach. Prosi więc Abrahama, by tych dowodów dostarczył jego żyjącym na ziemi braciom, nie liczącym się z Bożym prawem. Abraham, ojciec wierzących, z własnego doświadczenia wie, że w świat wiary wchodzi się nie na zasadzie dowodów, lecz zawierzenia Bożemu Słowu.
Bracia bogacza znają Słowo Boże przekazane przez Mojżesza i proroków. Jeśli je jednak lekceważą, żadne dowody im nie pomogą. Cuda przemawiają jedynie do ludzi otwartych na Bożą mowę. Doskonałym potwierdzeniem tej przypowieści jest zachowanie na przykład faryzeuszy po wskrzeszeniu Łazarza. On na słowo Jezusa powstał z grobu, a oni mimo to nie uwierzyli w Chrystusa. Jest to zdumiewająca tajemnica ludzkiej odporności, odporności ludzkiego serca na działanie Pana Boga. Biblia zwie to zatwardziałością serca, wobec której nawet Bóg jest bezradny. Słowo Boże na dzisiejszą niedzielę dotyka fundamentalnej prawdy o naszym człowieczeństwie i stawia pytanie, co jest źródłem mojej radości? Podsycanie krótkotrwałych doznań umrze wraz ze śmiercią, natomiast radość płynąca z miłości przetrwa na zawsze. Dlaczego świadectwa tysiące wartości moralno-religijnych z takim trudem do nas docierają? Jeśli dowiadujemy się na przykład, że Mont Blanc jest wyższy o 1 metr niż dotychczas sądzono, to przyjęcie tej prawdy nie budzi naszego sprzeciwu. Przylgnięcie jednak do prawdy Ewangelii to już radykalna zmiana życia. Jak śpiewał Czesław Niemen w 1967 roku. Dziwny jest ten świat, gdzie jeszcze wciąż mieści się wiele zła. I dziwne jest to, że od tylu lat człowiekiem gardzi człowiek. Dziwny ten świat, świat ludzkich spraw, aż wstyd przyznać się. A jednak często jest, że ktoś słowem zabija tak jak nożem. Lecz ludzi dobrej woli jest więcej i mocno wierzę w to, że ten świat nie zginie. Nigdy, dzięki nim. Szanowni Państwo, drodzy telewidzowie, szczęść Boże i niech dobry Bóg wspiera na prostych drogach pokoju.